Witajcie moi drodzy. Dzisiaj postanowiłam zrobić taką wizję na temat, na co się warto przygotować, co jeszcze ciekawego w kartach widzę, na temat co się wydarzy w Polsce i na świecie w najbliższym czasie. Taką po prostu dogrywkę chciałam zrobić z rozłożeniem kart. Także zaczynamy. Oczyszczamy energetycznie wszystkiego złego pomieszczenie, no i łączymy się. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi połączył się z Archaniołem Wszechświata. Niech mi podpowie, do czego warto się przygotować na czas obecny, co czeka Polskę i świat w najbliższym czasie. Dobrze. E, tak się zastanawiałam, na jaki temat tutaj um, w ogóle rozłożyć te karty, żeby coś wyszło, żeby było wiadomo. I myślę, że takim ważnym tematem, który warto poruszyć, bo dużo osób prywatnie mi zadaje pytania, czy mamy na przykład robić jakieś tutaj zapasy żywności, na kiedy, na jaki czas, tak? No i zobaczymy, co w kartach tutaj wyjdzie i na wahadle. Także zaczynamy. Niech mój Archanioł Stróż mi podpowie, czy ludzie w Polsce i na świecie powinni robić w najbliższym czasie zapasy żywności? No energia mówi, że jak najbardziej tak. Na sto procent. Czy mają być to zabezpieczenia spożywcze? Woda? Tak, leki. Jak najbardziej tak, z lekami też będzie problem. W sensie takim, że ciężko będzie coś e, tu przepisać. E, na jaki ok... E, może tak się zapytam. Do kiedy ludzie muszą zrobić zapasy na świecie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym? Do kiedy mają czas, żeby zrobić je na spokojnie, bezpiecznie? Moi drodzy, macie czas, szczerze mówiąc, do lipca, do początku lipca, moim, żeby zrobić jakieś y, tutaj zapasy. Na ile miesięcy ludzie powinni mieć zapasy? Na ile, ile miesięcy będzie trwała ta dziwna sytuacja?
Że będzie problem z żywnością w sklepach i ogólnie będzie jakiś problem. Moi kochani, wahadło pokazuje, najgorszy czas będzie trwał dwa miesiące. Dwa do trzech miesięcy będzie trwał najgorszy czas, ale tak, żeby być bezpiecznym, to należy mieć zapasy od miesiąca. Nie, wahadło mówi, do ośmiu miesięcy powinniście, na osiem miesięcy powinny być zapasy u Was w domu, żeby przeżyć, a na a dwa trzy miesiące będą takie najgorsze. Później będzie można coś trochę załatwić między sobą, ale do ośmiu miesięcy wahadło mówi, żeby mieć na osiem miesięcy zapasy, tak? Porobione typu jakieś makarony, mąki, drożdże, tak? Wody, leki, na pewno leki, te co bierzecie nagminnie, albo co wiecie, co Wam może dolegać, żeby sobie po prostu pokupić, bo tutaj dwa trzy miesiące będą koszmarem, a osiem miesięcy będzie ciężkie, tak? Że tam może między sobą jakoś załatwicie, ale coś będzie nie tak, nie każdy będzie um, miał dostęp, moi drodzy. Jeszcze zobaczymy w kartach, um, co karty pokazują na temat um, żywności w świecie. Dlaczego będzie trzeba robić zapasy? Co karty pokazują, jaki jest przekaz? Co się wydarzy? I tu karty wyleciały, to aż z ciekawości zobaczę. No i dobrze, rozkładamy, bo tu coś karty autentycznie chciały pokazać. Moi drodzy, ja to widzę. Znaczy mówi mi coś o dziwnej sytuacji, zaraz Wam powiem. Że muszę się temu przypatrzeć.
Będzie zablokowane większość rzeczy na świecie. Słuchajcie dlaczego. Co się będzie działo? Będą nam mówić, po pierwsze, coś widzę też z zagranicy. Jakby powiedzą nam, że coś przyszło z zagranicy. I to tak, będzie to dotyczyć też, oczywiście, yy, mówi mi coś, yy, tak jakby yy, powiedzieli nam, yy, że jest jakaś, yy, że coś jest w powietrzu, albo rozpylone, albo to jest jakaś yy, yy, tutaj yy, po prostu yy, jakieś tutaj szczepy się połączyły, jest zwiększony tutaj zwiększona jakby bakteria, lub też może coś być, że będą nas straszyli, że jest coś w powietrzu, typu nie wychodźcie, coś jest w powietrzu, coś zaraża, albo coś się zmutowało lub coś jest rozpylone w powietrzu, po prostu coś pyli. Tak jakby widzę, tak jakby drobny proszek leciał, jakiś drobny proszek, albo coś było z wiatrem przenoszone i jest jakby takimi drobinkami pod mikroskopem piasku lub takiego jakby pyłu. Bo tu tak wygląda albo jakaś bakteria, oni będą straszyć, że coś się zmutuje, albo jakiś pył będzie w powietrzu lub taki jakby coś jest tak podmuch wiatru, przenoszone tak jakby kurz i pył, jakieś drobinki, które mm, niby coś mają nam zaszkodzić lub jakaś mutacja lub uszkadzają coś, rozumiecie? Coś takiego będzie. I też jakby większość osób mm, jakby nie można było, był jakiś zakaz taki poruszania, przemieszczania się. I widzę też jakby jakieś oszustwo było typu, mm, nie wiem, czy to nie chodzi o e, ludzi, którzy są po prostu zapikani, że tutaj będzie jakiś dokument, oszustwo, tak jakby nie macie dokumentu, nie możecie pokazać, to jakby macie pustkę, tak? Jakby takie widzę y, oszustwo typu, że nie macie tego papieru i nie możecie wejść lub też nie możecie się przemieszczać, jak nie macie tego papieru, bo jest jakiś pył, bo coś lata, bo jesteście bardziej narażeni. Mm, ale to będzie oszustwo, wiecie, to będzie oszustwo i głęboka manipulacja e, tutaj ludzi, ludźmi. To będzie duże takie doświadczenie na e, skalę światową, bo to będzie się działo zarówno i w Polsce, i za granicą. E, Także będą nas straszyli bardzo śmiercią, tak naprawdę. Ale też widzę, mm, Że ci ludzie cieszący się, że są tacy wolni, e, szczerze mówiąc, e, tak jakby nie do końca wiedzieli, co ich czeka w przyszłości. Typu po prostu, że mogą zabrnąć tą swoją troszeczkę taką e, naiwnością za daleko i może tutaj hmm, źle to się szczerze dla nich skończyć, pomimo że teraz są szczęśliwi, że dobrze wybrali, że dobrze zrobili. Ale niektórzy z nich będą żałować tego w przyszłości, moi drodzy. Ja tutaj oczywiście to jest każdego indywidualna decyzja, każdy ma odmienne zdanie. Ja tylko mówię, co widzę w kartach, co może czekać ludzi, a decyzja należy do Was, tak? Jak temu wszystkiemu się przypatrujecie, bo każdy tutaj ma prawo robić, co uważa i no każdego decyzja, tak? Indywidualna. Ale to będzie na światową skalę duża manipulacja i mm, na pewno widzę jakieś nastraszenie jakimś pyłem, podmuchem, przemieszczają się jakieś cząsteczek, drobiny, które uszkadzają coś, yy, coś takiego i na pewno jakiś papier będzie chodzić, który, yy, to, który będzie po prostu takim jakby czymś, że możecie gdzieś wejść, ale to się później źle skończy dla tych ludzi, co będą to go mieli i tak naprawdę no będzie takie zamieszanie na świecie, zamieszanie to na szeroką skalę. No i tutaj e, wahadło mówi, że w lipcu już się coś zacznie dziać, ale wiadomo, kochani, że trochę czas się przesuwa albo przyspiesza. Tu ciężko jest trochę wyczuć, ale tak mniej więcej można, czyli do lipca, początku lipca pasowało, żebyście mieli różne zapasy. Dwa, trzy miesiące będą najgorsze, takie najbardziej, wiecie, pobudzone, że będzie ciężko cokolwiek załatwić, a do ośmiu miesięcy musicie mieć zapasy. Także sobie to mniej więcej policzcie, ustalcie, moi drodzy. No i zobaczymy, jak to wszystko. Mam nadzieję, że świat do końca nie zwariuje, że ludzie troszeczkę uprzytomnieją. No i proszę Was, żebyście wzięli sobie to do serca i troszeczkę może inaczej spojrzeli na całą sytuację. Pozdrawiam Was jeszcze raz, życzę wszystkiego dobrego, takiej jasnej iskry, która da Wam czyste, jasne myślenie, co robić swoją przyszłością, jaki wybór jest słuszny, co dokonać, żeby po prostu yy, móc żyć dalej. Pozdrawiam jeszcze raz i do usłyszenia.